Witam wszystkich oglądających mój film. Opel Movano 2,5 diesel. Znany problem z wtryskami. Chciałem Wam pokazać, jaki miałem pomysł. Mam takie urządzenie pneumatyczne. Próbowałem samym tym urządzeniem, nie idzie. Drugi, trzeci wtrysk stoją dęba. Trójkę udało mi się wyrwać samą tą płytą metalową, bez pneumatycznego sprzętu, ale już dwójki nie mogłem wyrwać samą płytą. To sobie wziąłem, zrobiłem płytę, napięłem. Tutaj ten wtrysk wyciągam, czyli ta szpilka ciągnie do góry, a tutaj ten wtrysk i ten jest oparta ta płyta. I tutaj mam śruby z gwintem, naciągam tą płytę z jednej, z drugiej strony, a dodatkowo założyłem to jeszcze urządzenie. No i napiąłem płytę i teraz puszczam powietrze i patrzcie. I nie widać było tego na filmie, ale drgnęło. I biorę klucz i napinam. O, już idzie śruba lekko, bo już drgnęło znowu. Podciągam. O, napięte i powietrze. I tak do skutku. Najważniejsze, że ruszył i wyjdzie. Do zobaczenia.